Witajcie kochani w kolejnym filmiku, w którym chcę Wam coś pokazać. Coś, co jest w tym woreczku, coś, na czego punkcie oszalałam i bynajmniej nie są to żadne karty. Jest to coś, co testuję od jakiegoś czasu i mnie zachwyca, z każdym dniem coraz bardziej. I chciałam Wam to przedstawić, chciałam Wam o tym powiedzieć parę słów, bo być może skusicie się na zakup. I będziecie tak samo promienne jak ja. <laughs> Ok, więc waleczek jadeitowy. Jeszcze nie tak dawno nie słyszałam o nim, aczkolwiek od jakiegoś czasu go mam. Co to w ogóle jest? Jest to coś, co zachwyciło już chyba tysiące kobiet, a tak naprawdę znane jest od setek tysięcy lat, bo jadeit już od dawna jest uważany za kamień młodości na Dalekim Wschodzie i masaż shiatsu opierał się właśnie na takiej technice, która wykorzystywała pałyczki jadowe. To jest tania rzecz. Są różne wersje. Ja mam akurat wersję z zakończonym w szpiczasty sposób końcem, bo to też może być do akupresury. Są wersje takie, że z tej strony jest taki sam roller, tylko dużo mniejszy do okolic oczu. Mi zależało na tym, więc mam taki. Co jeszcze o wałeczku. Jeżeli byście sobie sprawiły i okaże się, że przy tym ruchu rolowania wydaje piszczący, skrzypiący dźwięk, to tutaj w tą dziureczkę wystarczy kropelkę olejku, oliwki. Ja akurat dałam olejek waniliowy i przy okazji mam aromaterapię. I to chyba tyle. Ważna jest technika. Technika jest banalnie prosta, ale jest ważna, ponieważ w zależności od tego, w jakiej kolejności będziecie określone partie części twarzy masować, to macie inne efekty. I ja popełniłam na początku błąd, bo zależało mi głównie tu na okolicy oczu, żeby pozbyć się opuchlizny i sińców, a stało się tak, że mimo masowania cudownym, wspaniałym, odmładzającym wałeczkiem, okazało się, że są większe. I dlatego zaczęłam drążyć i już wszystko wiem, że liczy się właśnie kolejność. Generalnie stosowanie tego wałeczka ma wpływ naprawdę mega dobroczynny, ponieważ przede wszystkim usprawnia drenaż limfatyczny i powoduje, że właśnie redukują nam się te wszystkie worki. Limfa ma przepływ regularny, zamyka nam pory, poprawia krążenie, redukuje cienie pod oczami. Przepraszam Was, muszę wyłączyć tę reklamę.
Ma działanie liftingujące, pobudza kolagen i elastynę do wytwarzania, więc też przeciwzmarszczkowe. Generalnie same, same zalety. No a przede wszystkim jest to zabieg mocno relaksujący, mocno wyciszający i odprężający, więc rano można stosować rano i dodamy naszej twarzy energii. Możemy stosować wieczorem po całym dniu, gdzie po prostu wyciszymy stresy, które się gromadzą w naszej twarzy, tak? Z całego dnia. Najważniejsze, skóra musi być oczyszczona i warto posmarować ją oliwką, olejkiem, tłuściejszym kremem, żeby był poślizg. Co do kolejności. Zrobiłam schemat, bo przekopałam kilka artykułów, obejrzałam kilkanaście filmików, poradziłam się fizjoterapeutów, poradziłam się osób związanych z akupunkturą i tak jakby stworzyłam idealny dla mnie, odpowiedni dla mnie system, w jakiej kolejności, którą część. Na pewno osoby, które mają problemy właśnie z opuchlizną pod oczami, nie powinny zaczynać od twarzy. Trzeba zacząć od szyi, żeby w odpowiedniej kolejności zaktywizować i usprawnić przepływ limfy. I mój system, to co robię ja i jak robię, zaraz Wam przedstawię i naprawdę mija drugi tydzień i ja widzę zdecydowaną różnicę. Nie ukrywajmy, nie zawsze mi się uda codziennie, ale staram się regularnie. Moim marzeniem jest osiągnąć te 10 minut dla mojej twarzy z wałeczkiem codziennie rano i wieczorem. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Możemy sobie założyć grupę wzajemnego wsparcia i motywacji, jeśli macie ochotę. A więc tak, zaczynamy od szyi. Zaczynamy od szyi i tu ważne jest, żeby nie masować tu części, gdzie mamy tchawicę. Najlepiej sobie położyć tu palce, które nam naturalnie wymierzą trzy palce granice i zaczynamy tu i ciągniemy aż po samo ucho. Tu i ciągniemy po samo ucho. Możemy robić takie ruchy promieniste, czyli rozmasować całą tą część. Na każdą, jakby na każdy podpunkt dajcie sobie takich 10 ruchów. 10, 15, 20, w zależności też ile macie czasu, tak? Ale 10 to jest takie minimum. Więc to jest punkt pierwszy. Tu od jakby tchawicy, od obojczyka, tu po ucho. Następnie jak mamy krtań i przełyk, to tu oczywiście nie masujemy. I tu, wzdłuż tego pionowo. To jest punkt drugi. Tu i tu. I potem przechodzimy do brody. Brodę masujemy w poprzek. Tu. I punkt czwarty, usta i przestrzeń między nosem a ustami, więc teraz chwilowo muszę przestać mówić.
I to był punkt czwarty. Punkt piąty, tu tak, żeby dotykać kącików ust, to będą krótkie, niewysokie ruchy. To jest punkt piąty. I punkt szósty, policzki pionowo. Tu sobie jedziemy aż po granicy z uchem. Tu policzki pionowo. Następnie policzki po ukosie. Tak? Tu od kości policzkowych po zarys szczęki. Następnie punkt ósmy. To jest ta przestrzeń. Tu przy nosku. I tu najlepiej jest ułożyć sobie wałeczek i po prostu takie malutkie ruchy. I dokładnie tu. Oczywiście ja to teraz pokazuję w krótkiej sekwencji, ale pamiętajcie, każdy ruch między tymi 10, 15 a 20 ruchów. I teraz ci, co mają wałeczek z tą drugą, mniejszą końcówką do rolowania, oczy rolują mniejszą. Ja nie mam, ale doskonale sobie radzę z tą. Pod powiekami na zewnątrz, pod powiekami na zewnątrz. Następnie jakby pod łukiem brwiowym, czyli nie robimy w tym miejscu, gdzie jest gałka oczna. Możemy sobie zamknąć oko i lekko zahaczamy o powiekę i pod łukiem brwiowym i nad łukiem brwiowym. I to samo z drugiej strony. Następnie tu ta przestrzeń, która bardzo często jest narażona na stresy. Pamiętajcie, że ten ruch do góry ma być z większym naciskiem, a zjeżdżamy bez nacisku. I ostatni punkt, 12. Cała przestrzeń czoła, pamiętajcie, na zewnątrz, na zewnątrz ruchy. I w ten sposób mamy zamasowaną całą twarz, mamy czas, który poświęciliśmy tylko sobie, który jest relaksujący, który jest prozdrowotny. Można właśnie, tak jak powiedziałam, położyć sobie miły, fajny kremik czy oliwkę na twarz, włączyć sobie fajną muzykę i to wycisza i wyłącza, co zresztą na pewno zauważyliście do tego stopnia, że nie wyłapałam, że włączyła się reklama w międzyczasie na muzyczce. Po prostu wszystko jakby przestaje na te 10-15 minut istnieć. Jest to świetny początek dnia, jest to świetne też zakończenie dnia. Także polecam Wam bardzo serdecznie i zapraszam do stosowania. Czekam też na Wasze opinie, co Wy na ten temat sądzicie. Tutaj jest ten schemat, o którym Wam mówiłam. Proszę się nie śmiać, bo moje zdolności plastyczne nie są najcudowniejsze, ale jeżeli macie życzenie, mogę zrobić zdjęcie, bo to jest schemat tych sekwencji ruchów w tej kolejności, którą ja ułożyłam, która mi najlepiej odpowiada, po stosowaniu różnych innych, której działanie najlepiej zauważam, więc jeżeli ktoś ma życzenie, proszę o kontakt mailowy i wyślę Wam zdjęcie tego schematu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do oglądania innych filmów na moim kanale. Jest dużo playlist, także polecam i medytację, i spotkanie z tarotem, i inne z serii magicznych audycji. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa. Cudownej niedzieli Wam życzę.